Jeśli chodzi o dietę i aparat ortodontyczny, no to tutaj raczej nie trzeba jakoś drastycznie zmieniać swoich nawyków żywieniowych, jeśli tylko będziemy stosować się do zaleceń otrzymanych właśnie po montażu aparatu. Najważniejszą rzeczą jest unikanie pokarmów twardych, ponieważ takie twarde pokarmy, twarde jedzenie może doprowadzić do utraty zamków, do awarii, no i to może podnieść koszty leczenia. Tam kilka awarii z reguły dopuszczamy, że mogą się przydarzyć. Natomiast no, jeśli pacjent jest ostrożny, to tak naprawdę może się zdarzyć tylko kilka takich odklejonych zamków, w związku z czym należy tych pokarmów twardych unikać. Widelec i nóż to najlepsi przyjaciele pacjenta ortodontycznego i niestety no, trzeba sobie kroić na drobne kawałeczki jedzenie, skupić się na żuciu bocznymi zębami, które mają do tego przeznaczone powierzchnie zgryzowe i gryźć bokami. I też warto pamiętać o tym, żeby nie odgryzać przednimi zębami takich twardych rzeczy jak jabłko, surowa marchewka, no ponieważ to też może spowodować odłamanie zamka. Kolejna rzecz to są takie pokarmy, które są lepkie, klejące, jakieś włókniste. No to tutaj problem jest takiego typu, że po pierwsze, no, jak nie umyjemy od razu zębów, no to one tam gromadzą się wkoło tych zameczków i trudno to doczyścić. No ale najważniejsza rzecz właśnie z racji tego, że ich ciężko doczyścić, wchodzą w te wszystkie zakamarki, które stwarza aparat, no to jest duże ryzyko, że pojawi się płytka nazębna, która później powoduje powstanie ubytków, plam próchnicowych, potem ubytków. Więc tutaj jakby z racji higieny i dbałości o zęby, no to takich pokarmów staramy się unikać. Dobrze też unikać gumy do żucia, która też może nam po pierwsze obklejać te zęby, a po drugie też awarie jakieś mogą się zdarzać. Jeśli jest taka konieczność, no to tak na krótko i tą gumę jak najszybciej wypluwamy. Kolejna rzecz to będą pokarmy słodkie. Po każdym słodkim jedzeniu trzeba umyć zęby i to też jest oczywiście związane z ryzykiem powstania próchnicy, więc myjemy zęby i nawet po napojach słodkich. I tu trzeba pamiętać o takich niby słodkich, niesłodkich, typu teraz bardzo popularne wody kolorowe, takie truskawki, nie wiadomo jakie. Po takich rzeczach koniecznie trzeba też umyć zęby i trzeba też pamiętać, że nawet w mleku są cukry, węglowodany, może tak, nie cukier, ale węglowodany, więc po takich pokarmach też należy umyć zęby, a jeśli nie mamy wyjątkowo, bo taki pacjent ortodontyczny musi być praktycznie zawsze ze sobą mieć szczoteczkę do zębów, ale jeśli wyjątkowo tej szczoteczki nie mamy, nie mamy możliwości mycia zębów, no to choćby te zęby, jamę ustną należy przepłukać nawet samą wodą i jak w najbliższym czasie te zęby umyć.